Dobra, siemanko, siemanko, jestem Emet i witam was w kolejnym odcinku z gry Wolfenstein. Jest to odcinek bonusowy, nie będzie typowego gameplaya, ale pokażę wam po prostu, co otrzymujemy po zakończeniu gry. W poprzednim odcinku właśnie co zrobiliśmy, zakończyliśmy całą grę. No i co? Klikamy sobie kampania, klikamy nowa gra. Poziom trudności tam byle jaki. Kurde, źle zrobiłem. Moment. Jeszcze raz. Dobra, chwila. Wyjdź. Dobra. Klikamy sobie kampania, nowa gra. Tam tryb byle jaki. I chodzi głównie o to, co mamy na dole, czyli kody. Kody sobie oczywiście włączymy. No i klikamy sobie łatwy. Cutscenki sobie można pominąć, bo to jest niepotrzebne. No i co? Pokażę wam, co dodają nam kody. No, początek gry. Aż jeszcze raz mi się zachciało przejść tą całą grę. No i wchodzimy sobie w opcje, rozgrywka. <laughs> No i kody. No i tak, możemy sobie dodawać pieniądze. Możemy sobie dodać pieniądze, $1000, wszystkie ulepszenia woalu, wszystkie bronie oraz głowy z dyni dla przeciwników. I kliknijmy sobie tab. No i póki co nie ma tu nic, ale zobaczcie. Mamy od razu wszystkie ulepszenia do broni, jak widzicie. Czyli coś, czego ja nie miałem w fabule, że tak powiem. O, i mamy głowy z dyni dla naszych
Agent Blazkowicz?
przyjacieli, przyjaciół.
The Kreisau Circle. Come with me.
O, mamy takie coś też fajne.
Your cover is already blown here. You! Stay where you are!
I też najlepszą funkcją jest to, patrzcie, jak włączymy tarczę. Zobaczcie, co się dzieje. Oni mają głowę z dyni. Dobra.
Quickly, down here! We have Kreisau agents waiting on the other side.
Pójdźmy sobie jeszcze szybko.
On your knees! Schnell! Where is he? Where's the American?
Was the informant right? Was there an American on the train?
Dobra. Fajnie tak. Wszystko mamy ulepszone od razu. O, to mamy więcej amunicji.
That's why we have to find the American.
Nasza broń ulubiona.
Search the engine house. My squad will continue searching this area.
Znaczy moja. O, dzień dobry.
Agent Blazkowicz, I'm Eric Engel. I work with the Kreisau Circle.
No jakby tam im rzuci granat?
Listen, we don't have long. There are Nazis fanning out through the station.
O kurde.
They know about you.
O kurde.
But we can't leave yet. Turns out we've been handed an opportunity.
Dobra, szybko, szybko.
A special operations train carrying experimental weapons is sitting at platform 1. I hear you're up for a little diversion, so grab some weapons from this table and fall in. Oh, once you're in town you can get more ammo and upgrades at the black market. Good, my friend. Now come. The special operations train won't wait long.
Good, my friend. O, przyszedłem.
Here comes your patrol. Has this building been searched?
I patrzcie, co ta tarcza robi najlepszego. To jest wspaniała rzecz. Rozpuszcza naszych przeciwników.
There's too many to shoot. Throw a grenade and let's move.
I zaraz wam pokażę jeszcze, co robi ciekawego spowolnienie czasu. Zobaczcie i <laughs> fajna rzecz. I zobacz, tu mamy przeciwnika i to robi spowolnienie czasu. Zamraża naszych przeciwników. Możemy ich sobie rozpuścić w ten sposób. O, no i tyle. No takie bonusy tutaj otrzymujemy po zakończeniu gry właśnie. Czyli kody.
Let's see how you fare at demolitions, BJ. Destroy that locked door.
Otworzymy sobie jeszcze dynamit tylko. Bazuczka też jest fajna, fajny celownik ma. Więc i można się ogólnie też po grze pobawić kodami. A poza tym, jak będziemy podczas misji zdobywać woale i kryształy, to w zasadzie nic się nie zmieni. Po prostu będziemy je mieli i tyle. Co jest? Coś mi tu blokuje. A, dynia tu była. No i to w zasadzie na tyle byłoby chyba w tym odcinku. Taki totalnie króciutki odcinek. O, tu też mamy ładowarkę na początku gry, tutaj też była ta ładowarka. No. I można się pobawić. Tak, bo on też ogólnie rozpuszcza. No i to na tyle ogólnie. Jeszcze sobie tylko tutaj to wszystko zrobimy.
Ready with the MG-42! BJ, land the machine gun and take out the incoming troops!
Off a little longer! Good shooting! Sir! The bomb's been activated!
Dobra. No i to było na tyle w tym odcinku. Taki odcinek bonusowy z Wolfensteina. O tym, co dostajemy po grze. No i co? To było na tyle, myślę. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Tym, co byli przez całą serię, to również serdecznie dziękuję. No i co? Widzimy się już w następnej serii, którą planuję wrzucać na kanał. Myślę, że równie wam się spodoba. I co? Widzimy się w następnym odcinku, więc pa pa i cześć.